Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w pierwszym filmiku na naszym kanale. Chciałam się przedstawić razem z moim synusiem, ale nie dał się utrzymać. Teraz się pcha na wizję. Chodź, pokaż się. No, tu. Zrób papa. Papa. Papa, papa. Uczysz się, bo jakiś rozczochrany jesteś. Taki śliczny. Papa zrób. Papa, papa, papa. Powiedz, nazywam się Adaś. Adaś? Chcieli dać buźki? Buźki dałeś, ojej, jej, jej. Chyba was polubił od razu. A ja nazywam się Monika. Yy, jestem mamą Adasia. Tak? <laughs> Adaś ma... Ile ty masz lat? Ile masz lat? Nie wiesz. Yy, no powiem wam, nie lubię nigdy podawać w miesiącach. Yy, w październiku skończył roczek. Jejko. Zaraz się będzie... No. Baba. No papa. Papa. Czyli ma ile? Prawie piętnaście miesięcy. Ja mam dwadzieścia siedem lat w tym roku. I zapraszamy was na nasz kanał, który będzie o życiu, o naszym codziennym życiu. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Pokażę wam, jakie zakupy zrobiłam w Rossmannie. Zacznijmy od soczków. Tu akurat jest jakaś herbata melisa z gruszką i z jabłkiem. A tu jabłkowy sok. Wzięłam po dwie sztuki tych smaków, bo akurat te były w promocji. Ale powiem wam, nawet jak nie są w promocji, to je biorę, bo w Rossmannie nawet bez promocji, jak są, wychodzą mi tak najkorzystniej ze wszystkich soczków. Mm, <laughs> lekkie zakłócenia, ale wiadomo, że tak będzie z małym dzieckiem. Tu jakieś worki na śmieci, a powiem wam, to nawet w porządku. Kiedyś kupiłam takie worki, że myślałam, że mnie szlag trafi, także te z Rubina też na jakiejś tam promocji całkiem spoko. Jeśli chodzi o pieluchy, powiem wam, wzięłam te, bo tych drugich z Baby Dream Fun and Fit nie było, a staram się zawsze brać tamte, chyba że nie będzie tamtych, to biorę te drugie. Czemu biorę, kupuję z Baby Dreama? Powiem wam tak, że jak się interesowałam, jakie pieluchy są najlepsze dla dziecka. Poczekajcie, bo Adaś wylewa sobie soczek, zobaczcie. Co zrobiłeś? Dawaj to. No i to jest jego nowa zabawa. Tak, i teraz wytrzyj. Oczywiście jedna skarpetka, nie wolno. Proszę się pobawić czymś innym. No. No pokażę wam już tutaj wszystkie ubrania taty są na ziemi, bo były przymierzane, prawda? Tak to jest. No i jak się interesowałam, jakie pieluszki są najlepsze dla dzieci, to wiadomo, że najlepsze są te biodegradowalne i w ogóle, ale jednak no nie oszukujmy się, kosztują one y, ponad dwa... Zobaczcie. <laughs> Adaś.
Tam śpi yy, mój mąż po nocce i są drzwi zamknięte na gumkę, a on tak kocha swojego tatusia, że chce się koniecznie do niego dostać. A, Adaś, tata śpi. Patrz, nie wolno, chodź, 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 pójdziesz, chodź. No. Czekajcie, muszę mu jakąś zabawę. No idź tu. Tu się pobaw swoimi. No, pobaw się czymś. Oj, nie wiem, czy to nagram. No, ale myślę, że wszystkie matki mnie rozumieją. I jak są na promocji w Rossmannie te Bambi Boo, to powiem Wam, że kupuję i zakładam mu y, tylko na noc, żeby mu się dupka przewietrzyła. Y, tak chcę, wiecie, chociaż y, części, żeby miał takie super eko pieluchy, ale ogólnie Sroka O, pewnie osoby, które się interesują składami, to wiedzą, y, że Sroka O ma bloga, który analizuje składy i różne takie rzeczy. I ona powiedziała, że najlepiej jak pieluszki są jednolite, czyli całe białe, bez żadnych nadruków, bezzapachowe i wybielane bezchlorowo. I takie właśnie tamte z Fun and Fit są, także y, biorę głównie tamte, no chyba że tak jak teraz nie było, no to już wzięłam te. A powiem Wam jeszcze taką ciekawostkę. Ostatnio y, było jakieś święto i zabrakło nam pampersów. Nie wiem, jakim cudem, zawsze mamy zapas, ale no jakoś tak mi się wydawało, że jak nie moi rodzice mają, to teściowa i się u wszystkich pokończyło i przyszło święto i nie mieliśmy pampersów. A my mieszkamy na południu województwa śląskiego, mamy niedaleko do Czech. Mówię, to zajedziemy do Czech po właśnie te pieluszki z Baby Dream. No i kupiłam i powiem Wam, potem przeliczam i te na promocji kosztują u nas chyba osiemnaście dziewiętnaście złotych, a w Czechach dwa, na promocji dwadzieścia sześć złotych. Także powiem Wam, że byłam bardzo zdziwiona, że myślałam, że jako taka, wiecie, sieciówka Rossmann muszą mieć takie same ceny, a tu no osiem złotych, to wydaje mi się, że osiem czy tam siedem czy sześć, no ale wydaje mi się, że to całkiem spora różnica. Tutaj takie obiadki. Wzięłam też te, bo były na promocji. Warzywa z szynką i makaronem. I takich są trzy sztuki i dwie sztuki ryż z warzywami i mięsem indyka. Wiem, że dużo osób już w tym wieku nie daje dziecku słoiczków, ale powiem Wam, no te są bio i jakoś mam taką świadomość, że tu na pewno są składniki dobrej jakości. Dostaję oczywiście Adaś też inne takie zupy, jak my jemy, czy, czy ten, czy jakieś dania takie dostosowane do jego wieku normalne, ale kurczę, jednak jakoś nie umiem się tak całkowicie przestawić, bo no wiem, że tu jest na pewno dobrej jakości, no bo z tego co wiem, w takich słoiczkach nie może być żadnego oszukaństwa. No i te, powiem Wam, też były na promocji i wychodziły całkiem spoko. To jest dwieście dwadzieścia gram. Po trzy sześćdziesiąt chyba kosztowały. Także jeśli chodzi o takie gotowe słoiczki, to najkorzystniej wychodzą z tego, co mi wiadomo, przynajmniej właśnie z Baby Dreama albo z Lupilu z Lidla. Tutaj takie gotowe kaszki z Hipa i, i jedna mi się gdzieś zapowiedziała, ale jak się wzięło cztery, to jedna właśnie była gratis z tych czterech. I tu jest przysmak na dobranoc, kaszka z mlekiem i owocami. A, dru-, a drugi smak z biszkoptami i jabłkami. I powiem Wam, daję je, jak na przykład jesteśmy, mamy jakieś wyjście, a my praktycznie co weekend gdzieś mamy jakieś... O, Adaś, chcesz sobie wziąć pampersy? Pampersy, pampersy to chyba nazwa własna od pampersa, ale tak dużo osób mówi pieluszki, możesz sobie... O tak, bam. Kiedyś tak chodził po domu, się śmiałam, że prezes od pieluch chodził z tym jak z teczką. No ja, ja, no. No i jak praktycznie co tydzień mamy jakieś wyjście, yy, także wiecie, żeby nie zabierać yy, tego wszystkiego, mleka osobno i ten to biorę i mam z głowy. Takie jogurciki otwarte, bo już Adaś jadł jednego. I akurat powiem Wam, że jak Baby Dream, yy, ja właśnie sobie zdaję sprawę, że ogólnie Rossmann nie jest najtańszy yy, i czasami coś, co na, w Rossmannie jest na promocji, to w Lidlu bez promocji jest tańsze, no ale tam chodzę głównie ze względu na ten Baby Dream, bo tego nigdzie indziej nie dostanę. I ten jogurt y, też nie ma jakiegoś super najlepszego składu, tam jest chyba skrobia modyfikowana, coś tam, ale powiem Wam cenowo za taki czteropak około siedem złotych, a wszystko inne w Rossmannie jest dwanaście, chyba no w okolicach jedenastu, dwunastu, także no wydaje mi się to już sporo. Przeważnie właśnie czaję gdzieś na promocję, ale jak jestem, to no dwanaście złotych to już mi się wydaje dużo takie jogurty, także biorę te, myślę, że jak raz na jakiś czas zje taki, to mu się nic nie stanie. I kaszki, i powiem Wam, że się pomyliłam. Tak zawsze na wszystko patrzę, a jakoś nie spojrzałam, bo mają dodaj wodę. Dodaj wodę. Bo wzięłam, bo były na promocji za dwanaście za dwie sztuki. Ja, czekajcie, bo Adaś chowa się za zasłonę i o tam jest kabel. Czekajcie, idę zobaczyć. Co tu robisz? A wiesz, że tu nie możesz? Bęc. Możesz się chować, ale... A zrób nie, nie ma Adasia, nie ma Adasia, nie ma. Nie ma Adasia, nie ma. Chyba go porwali. Mhm, płynę. Nie ma. Kuku. A kuku. Co nie umiesz kuku robić? Nie macie. A kuku, no dobra, jesteś. <laughs> Z tą gołą stopą. Tylko tam do kabla nie dotykaj.
Yy, no dobrze, jesteś tam. I co chciałam powiedzieć o tych kaszkach? Aha, że yy, dwanaście było za dwie sztuki. Yy, powiem Wam, Adaś ma uczulenie na coś, jeszcze nie wiemy na co, ale pan doktor stwierdził, że yy, no, może to być na laktozę, także aktualnie yy, dostaję taki yy, preparat mleko zastępczy z apteki i dlatego kupuję zawsze kaszki, wiecie, te, żeby dodać mleko modyfikowane. No i na razie nie ma tej wysypki. Yy, I właśnie tutaj się pomyliłam. Jak wcześniej kupowałam i jeszcze nie miał zalecenia, żeby dostawać ten preparat mleko zastępczy, to dawałam mu kaszki z Baby Dreama, bo nie miały oleju palmowego. No, a teraz wzięłam te i właśnie widzę, że mają olej palmowy. No ale wiecie co, i tak musiałam odstawiać, to mleko mi się kończy, miałam je odstawiać, żeby zobaczyć, czy to faktycznie na tą laktozę, czy na coś innego. Także no, prędzej czy później zje, nie zmarnuje się. Dobra, takie zakupy. Sorry, że takie, wiecie, odrywane, no ale, ale z dzieckiem czasami ciężko. <laughs> Hej moi drodzy, przyszłam się do Was już pożegnać, bo jest wieczór i zaraz się będę układała spać, ale przed snem trochę sobie poczytam i mam właśnie nową książkę. Chcę Wam pokazać, co będę teraz czytać. Jest to Pozwól mi wrócić od B A Paris. Taka. I powiem Wam, moja przygoda z jej książkami zaczęła się od pierwszej książki, tak jak tutaj piszą nawet, yy, najpopular-, najpopularniejszy thriller ostatnich lat, który przez prawie yy, dwa lata nie schodził z list bestsellerów. Yy, chodzi o książkę Za zamkniętymi drzwiami, bo ogólnie ta y, autorka napisała trzy książki. Y, pierwszą była właśnie chyba ta Za zamkniętymi drzwiami, którą czytałam prawie dwa lata temu, jak byłam w ciąży. I powiem Wam, zrobiła na mnie fajne wrażenie. Ja w ogóle jestem taką osobą, która nie ogląda horrorów, thrillerów, boję się takich rzeczy. A mama mi ją dała, bo jakaś jej koleżanka z pracy co zachwalała tą książkę i powiem Wam, zrobiła na mnie fajne wrażenie, bo jest taka, mm, wiecie, nie ma tam jakichś, nie wiem, trupów, krwi, bardziej to jest wszystko takie psychologiczne i, i dla mnie jest takie, no, że trochę tak, jestem taka napięta przy, tej, przy czytaniu takich książek, ale nie jest to dla mnie takie przerażające, że nie mogę tego czytać, no bo ja mam taki, taki charakter, że się raczej boję takich rzeczy. Potem w tym roku przeczytałam jej drugą książkę, Na skraju załamania. Czekajcie, jeszcze sprawdzę, czy to tak było, ale yy, tak, Na skraju załamania i też zrobiła na mnie fajne wrażenie. No i stwierdziłam, że yy, teraz sobie zrobię odpoczynek od takich yy, lekkich yy, książek i przeczytam, już dokończę yy, tą autorkę. Mam nadzieję, że będzie fajna. Raczej wydaje mi się, że tak powinno być po tamtych dwóch książkach. No, także dam Wam znać, jak przeczytam. Yy, a powiem Wam, że ja ogólnie, mój gust to jest takie bardziej lekkie książki, z wątkiem miłosnym. No ostatnio właśnie w tamtym roku przeczytałam całą serię od Agaty Przybyłek Miłość i inne szaleństwa, tak, bo tam była cztery książki, cztery książki, z czego ostatnia miała tytuł Miłość i inne nieszczęścia, więc mi się tam myli, czy nieszczęścia, czy szaleństwa. No to właśnie taka fajna, luźne, fajne, luźne książki z wątkiem miłosnym, także polecam, jak ktoś się tak chce trochę zrelaksować, bo ta czasami nie mam na nią czasami ochoty, jak właśnie mam ochotę takiego coś lekkiego, bo tu jednak trzyma to trochę w napięciu. A właśnie polecam Agatę Przybyłek. Jak skończę tą książkę, to pewnie zachce mi się coś lżejszego i, i sięgnę po jakieś inne jej książki, bo tamte mi się też podobały. Najbardziej powiem Wam z tych trzech książek, nie, z czterech książek z tamtej serii od Agaty Przybyłek podobała mi się trzecia część. Tylko jak ona się teraz nazywała? Kto by się spodziewał? Kurczę. Powiem Wam, nie wiem. Może Wam podlinkuję te, te książki, bo nie wiem, czy kto by się... Pierwsza to było Ja chyba zwariuję. Druga. Nie wiem. Trzecia, kto by się spodziewał. Czwarta. Yy, Miłość i inne nieszczęścia. Dobra, nie wiem, nie wiem, czy, czy bo, bo ja bym tak pomyślała yy, z trzy minuty, to może by mi przyszło do głowy, no ale nie będę tutaj siedzieć i myśleć. No także ja się powoli zbieram do spania. Dam Wam potem znać, jak ta książka. No i dzięki bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. I znów do nas wpadniecie. Na razie, pa!